Cześć siemaneczko i witajcie, z tej strony Mrkrzemyk i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale z PGR-u, z moimi sąsiadami, pomocnikami Jacą i Peterem.
Siema.
Witam.
No i lecimy sobie dzisiaj na pogrubości, akcja siewy. Bierzemy się już od razu za roboty, ja ładuję, Jacek, uciekaj.
To ja ładuję.
Ja ładuję, ja nagrywam odcineczek, ja ładuję, a wy będziecie sobie tam pojeżdżać.
Chodź, biorę case.
Ja biorę Ursusa.
A gdzie masz do tego?
O, i sypiemy.
Gdzie jest obciążnik?
No. Właśnie ściągam obciążnik, bo by z obciążnikiem nie chciał jeździć w ogóle. Tam pod drzewem leży.
No. Ale
Ciekawe, ile tu wejdzie, bo nawet nie wiem, ile tam wejdzie.
tu czyli 4. Jeszcze jeden. Nie wór, albo ten cały. Albo coś nie chce sypać.
Sypię, sypię.
Nie, nie sypię.
O.
O, sypię.
O, już nie.
Sypię.
No źle stanąłeś.
Musisz odjechać.
Bo tu musisz bardziej od...
No. O, to.
O, worek spadł. O, podnieście, bo jest prawie pusty.
Ładnie.
Podnieście go rękami, sypcie. Bo tam chyba wszystko wysypało się.
A?
No właśnie.
O.
Także myślę, że się wszystko wysypało.
Dobra.
Teraz trafmy sobie. To jest za wysoko trochę.
No to stała wcześniej.
I chłop, wiecie jaki to chłop zrobił.
Bądźcie.
Postawił się w bagnie z przyczepami.
<laughs>
Przemek gdzieś Ursusem dzisiaj, czy...
Tak, zamieniliśmy się, ja jadę case'em.
Nie miałem jechać case'em.
Ty miałeś jechać tym Fendtem.
Ja mówiłem, że jadę case'em.
Kurwa, nie trafię do tej dziurki.
Tak? No to ja jadę Fendtem.
Pany, nałóżcie mi może worek tam, bo samego nie trafię.
Dobra, daj. No już.
Nałóż tam, wejdź na przyczepkę i nałóż.
Czekaj. O kurde. O.
O, luks. Wycofiemy, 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 wycofiemy. Dobra, weź w case'ie opuść siewnik.
Wycofiemy. Dobra.
No to ja będę ci sypał. Tam mówcie, w ile 2, 3 jeszcze wejdzie.
Fendzie.
Będzie, no.
To tutaj wejdzie jeszcze jeden. 6 pewnie ton.
Nie.
Nie cały, bo on ma 2 tony ten. Many, weź wyjdź z traktora i wejdź, bo się coś...
To ja go podciągnę trochę, bo nie chciał sypać.
Ile jeszcze?
Dobra, koniec.
Dobra, to idziemy sypać Jackowi.
No, zamknij się.
Ty możesz jechać tam siać.
Ło, chłop by mnie zabił.
O Jezus, worek spadł.
A to nie zlepił już tak.
O, tam i tak wysypałem wszystko. No, bo to też R-ką można, to wiecie. Starajmy się, nie?
Czy ja się założę, bo ty... Cofnij trochę.
No błoto jest i wiesz, kołami jak siądę, to już nie skręcę.
O. O. O.
To chodziło? Chodziło.
Ty masz full, czy nie?
Co siejemy? Pszenica.
Rzepak, rzepak.
Nie, soja. Rzepak?
Rzepak siejemy.
Czemu?
Dobra, rzepak, okej.
No bo rzepak jest droższy, bo będzie to ładnie wyglądać, nie?
Nie, soja zawsze.
Na drugim polu, no... Rzepak jest najdroższy.
Nie, soja.
Rzepak.
Zobacz sobie, soja jest po 2000, a to jest po 800.
Co jest po... Co? Czekaj.
Soja.
To ja...
Soję się.
No to ja już zacząłem siać. No to rzepak już sieje.
No to... Dobra, siej rzepak, nie przeszkadza. Soję zasiejemy na tym drugim polu.
Ja czekam na was. Czy czekać, czy już jechać?
Jedź, jedź, jedź.
O dobra.
Ty masz pełno, Jacek?
Nie, nie.
Masz pełno chyba, nie?
Da.
Dobra, to możesz jechać, ja się doładuję, też jadę.
Cześć.
Pomalutku, bo nam worek spadnie. O, dobra. Buja, no tu jest też straszne bagno. Ale buja tym workiem.
Żebyście się nie zakopali. Tam są holi, jak co jest. Nawet dwa przywiozłem.
No, przywiózł. Ile jeszcze tam wejdzie? Jaca?
No ile może wejść?
Nie wiem, full?
O, jeszcze pół, 91%.
Ile masz procent? Dobra, to chodź tam załaduj jeszcze jednego i może go dostanę z tej strony.
Co jest, chłopnie? O, nie. Krzycza mnie turem.
Dostał w łeb.
Czekaj, tego.
No, tego, tego.
Dobra. Trzymaj. No, nie, nie wziąłeś.
Nie trafiłeś.
Trafiłem.
Teraz, teraz.
O. Dobra.
Teraz tak, dobra. Siadam, siadam, siadam. I jedziemy.
Właśnie mogliśmy tam na betonie ktoś. Na betonie mogliśmy to robić.
Panie z luksu. Full.
Jeszcze. Już.
Dobra.
To daj. Ja...
Weź go odstaw. Ja jadę siać.
No, no, no.
No pójdź mnie. Dobra. Podnosimy, podniesione jest. Ja wyjeżdżam. Weź go tam odstaw, połów worek na ziemi, żeby się tam tury przypadkiem nie urwał przez nieobecność. Jedź w pole. Mieszczę się. Mieszczę się.
To ja cofam, bo się zakopałem, a ten...
Dobra. Mamy co czegoś od góry tam?
Tak, od góry właśnie wracam górą.
Dobra. To ja pojadę.
To jedź od dołu, nie?
No to ja przez środek pojadę tam, najwyżej się potem dosztukuję.
No to najwyżej. No, przecież. O.
Kurde, ale siadłem tutaj. Okej, co mieliśmy być soja, rzepak, nie?
Tak, rzepak.
Jak to się zmieniało? U, Y, U, Y. Rzepak, dobra, tu jest rzepak. O, jakieś tam inne widzę, ten można. Można siać inne.
No mówiłem.
Hand, co to jest? Fogen.
I nasionka. To ogarniemy sobie z czasem, zasiejemy, a my na razie idziemy z sianiem. Takiego czegoś jeszcze nie było oczywiście na PGR-ze, więc możecie zasubskrybować kanał, będzie mi bardzo miło. Nie Jacka.
No jak? Możecie widzieć link pewnie w opisie.
No ty masz, te many to ma duży siewnik, to pójdzie szybko.
Tak.
Tak, no nie ma fest.
Jak się dorobimy, to sprzedamy ten czerwony mały siewnik, kupimy coś podobnego do Petera. O, teraz mnie... O, miałem laga teraz, ty.
Ja też.
Jak skoczyło mi do 1000 pingu.
Ja nie.
No, akurat przyjdzie tutaj Jacek środkiem, dosiejesz ten kawałek. Tak, to zostawimy dla Jacka.
Ten środek zostawić dla Jacka?
No, Jackowi. Będzie jechał, to go chwyci.
No dobra. Kto sieje Ursusem?
Ja.
Dobra.
Jacek jedziesz od dołu? Nie.
Tak, on od dołu jedzie.
Tak, no do dołu pojechałem, bo nie chciałem z wami się tam.
Dobra, ja się cofnę, ja się tam cofnę.
Po ten mały kawałek, tak?
Nie.
No, ja go cofnę, chwycę go.
Dobra.
A ty jedź poniżej tego kawałku.
No dobra. No wyjadę właśnie.
Ja tam nie chciałem. Ten traktor ma zielone światła?
A nawet nie wiem.
Nie żółte, no zielone ma światła.
Na wsteczny worka do tyłu. To możemy wyłączyć.
Już do samego końca prawie.
To nam jest niepotrzebne.
Ej, stój!
O Jezus, panie, ty. <laughs> Nie widziałem.
Jechałby we mnie gość.
Ja pierdzielę.
Dobra, to się tam później chwyci już. Jadę. Ile fabryka dała prędkości z siewnikiem, tyle jadę. Ta najwyżej many, jak zobaczysz, że jest koniec tego sianego, to poczekasz.
No ja.
No.
Dobra, poruszę i... Ile na godzinę w ogóle jedziesz?
12.
To luks. Ja 10, 12 staram się, a 12 czasem no po prostu.
To ja jadę 14.
15 w sumie jeżdżę, ale dałem sobie na 12, nie?
No ale ty masz mały siewnik, Jacek. Ty masz małą pojemność, nie?
No.
Ale mówię, tak z czasem zarobimy trochę więcej pieniędzy, to pójdziemy w jakiś siewnik jeszcze jeden większy.
Dokładnie.
I później jakieś traktorki nowsze, większe, lepsze, ładniejsze. Bo trzeba rozwinąć to gospodarstwo, będziemy się chcemy starać. Tą serię tak rozwinąć, żeby było troszeczkę więcej odcinków, kilka sezonów, nie tylko jeden czy tam dwa. Jak z Kamykowa było chyba najwięcej, było dwa sezony.
No.
No, będziemy się starać.
Koła.
Z czasem będzie coraz lepiej. Tylko no, liczę, tutaj czekamy na wasze opinie, wasze wsparcie. Bo czym więcej łapek i wyświetleń, tym nas to bardziej motywuje.
No, więcej odcinków.
Więcej odcinków nagrywamy, fajniejszych, ciekawszych. No wiecie, motywacja to jest motywacja, nie?
Idziemy po milion.
No nie no, tak moim, tak kurde, ja wiem, tak do 25 roku, jak będę dalej nagrywał, to 100 tysięcy by było fajnie wbić, nie? Na razie tak 10 tysięcy jak sobie wbiję, to będę się cieszył.
No.
No, 2000 to duża, 3000 liczba, to jest duża.
No, nie mówię, że nie.
To jest 3000, to jest 3000 multikont.
Siemanek mu cofnę. A ja zdążyłem wycofać.
No. Idziemy się?
O, idealnie się zmieściliśmy.
No.
Prawie idealnie.
No, odjedź.
Dobra. I cyk, kołem koło tego. No.
Środek mam przyjechać, czy...
Obok mnie jedź. Nie ma co tak kombinować, bo tam będziemy takie pierdki z dziurki.
No, tak.
A pola i tak są, wiecie, krzywe, nie krzywe, to nas ściągnie, to nam... Czemu ty góra dół siejesz?
No. Co?
Czemu ty góra dół siejesz?
Jak góra dół?
No góra dół jedziesz.
Nie, tu zakręt. Mi ci się wydaje.
No to trzeba było robić ten. Aha, bo ty jedziesz w koło, jeździsz. A to nie, to trzeba było tak jak my jeździć, byś tam dojeżdżał, byś tam w dół zjeżdżał na przykład, nie?
No nie w koło je.
Po tym wale. Po długości pola, nie po szerokości jeździsz. Ty jeździsz po szerokości. A jak my jeździmy, trzeba było jeździć.
Nie. No jeszcze jak wy.
No nie, bo ty nie wiem, do góry jedziesz, a my tak nie jedziemy.
Nie do góry.
No zobacz, jak dojedziemy tam do ciebie, to będziemy tam w paryję wjeżdżać, a nie tak jak ty w koło przejeżdżasz koło tego.
Pijany jesteś.
Nie widzisz, jak jedziemy? Nie widzisz? Ja widzę, jak ty pojechałeś.
No ja tak jeżdżę cały czas, jest fajnie.
A, bez sensu. Tak się dojeżdża, tam się u wrocie powinno takie zrobić.
No.
No widzę, że chłop chce sobie poryzykować traktorkiem, żeby się nie wywalić.
No chłopie.
Chłop się chce wywalić, odszkodowanie wziąć i bezrobocie, nie?
No.
No nie.
No jak?
L4. Robot robić mu się nie chce.
No i patrz, wyście pojedziecie i akurat będzie gitara.
Ej, jaca, jaca. No i nie zapłacę ci chyba za ten sianie. Na wódkę też ci nie zaproszę.
Czyli... No.
Będziesz pił za swoje. <laughs> Przyniesiesz swoją, to pogadamy.
Tak zawsze piję za swoje, bo twój bimber jest niedobry.
Panie, staram się. A co ja zrobię, że matka natura mi nie chce dać owoców? Dobra, jeźdź pierwszy, man.
To nie musisz zrobić.
Jeźdź, many pierwszy. Ale było to może nie siądę. Nie, może nie, może. No to jedź, ja to najwyżej dociągnę. A, udało ci się.
Dobra.
No ja to dociągnę, jedź tam. Rzepaczek. A na tym mniejszym polu jasy czy coś, najwyżej dosiemy jęczmienia. Czy tego. Oj, no.
No, coś zasieje.
Coś się.
Bo soja też ważna. Jak mówi, że... Ale tu górka fest jest.
No.
Kurde. Tylko traktor nie wyrwał, czekaj, wstanę na drugiej stronie, stanę. Ale fajnie się prezentuje ten Ursusik jednak. Jednak fajnie, podoba mi się.
Co tam?
Nic, miniemy się.
Nie wiem co.
Miniemy się, ja troszkę już widzę, wyjeżdżasz, widzisz? A ty dojedziesz tam. Widzisz?
Cofnę się.
Jak pięknie.
Cofnij się, zrób to.
No ty to zrób. Ja już ty skończyłeś. No i teraz Jacek już tam nie jeźdź, tylko na długość się jemy. Już tak nie jeździ teraz. Tam Many dokończy to.
No ale...
Teraz tak na długość, tak Many jedzie. Tutaj do dołu zjedź do mnie i na długość jedziemy. No. Już 13 minut tego odcineczka, to ja to skończę. Jacek, akurat sobie Jacek dogra. Najwyżej się Jacek tam drugie pole przejdzie, jak mu braknie czasu.
No. Czy ja tu dojadę?
Wiecie, kupiliśmy dedyka, na 3 dni testujemy, czy internet jest, czy jest w miarę mały ping, czy jest wystarczający, czy nie trzeba kupić lepszego serwera, ale starcza nam na razie, więc nagrywamy, póki jest serwer, na odcinki na zapas, a potem przemyślimy, nie? Jak mi się w miarę fundusze zwrócą, to postawię serwer na miesiąc czy coś i będzie już spokój.
Dobra, tak no to wyrównam, żeby potem było fajnie.
No i bierz auto jak ja.
No.
No. Idziemy działać. Jednak musimy działać coś pomalutku, bo... A żniwa tutaj... Na żniwa się będę chciał przyłożyć na odcinki, że o kurde.
No ja też, chłopie. Żniwa konkretne będą.
Żniwa muszą być konkretne. Na pewno ze żniw już w tym momencie wam mówię, rezerwuję sobie 2-3 odcinki na żniwa. Nie mówię, żeby nie, że znowu odcinki żniwa jeden odcineczek i koniec, tylko tak 2-3 odcinki na pewno. Żeby to fajnie wyglądało i było co pooglądać, a nie tylko jedno i to samo, a i tylko sezonu kończyć. Bo na razie, no może z czasem śnieg jakiś wgramy, mod sezon, co wy na to?
No, na razie nie.
Może później, nie?
Zobaczymy.
Bo już tak na jesień może bardziej. Żeby śnieg jakiś spadł, podśnieżać.
No.
Tak to tylko ze śniegiem to gra się w zimę tak naprawdę. No nie powiem, odśnieżyć drogi sąsiada, sołtysa, jakieś tam pole. Ej.
Czemu ty nie wracasz? No.
No bo tutaj taki kawałek, nie? Może to wyprostować jakiś jak nie nudzić.
Nie, to ja pojadę w drugą stronę.
To jest, no właśnie, ja tutaj dojadę i obrócę się i będę z powrotem jechał.
Wy tam po dole jeździcie, nie?
Mhm.
Mhm.
No to ja jeżdżę po górze.
No, bo ty masz większy ten, to nie wywalisz się.
Chłop się nie wywali.
No.
O, tu dojedziesz.
No ja tam jadę do Jacka, ale to chwycę i będzie luks.
Ile tam masz? Ile masz minutek?
Ja prawie 15, więc jeszcze tak z minutkę, dwie, to dojadę do końca, będziemy się żegnać.
No. Po 18 minut, tak wystarczająco.
No tak 15-20 to jest luks. Na nasze internety to jest luks.
No.
O, miałem małego laga teraz.
Oj, no ping. No właśnie mam.
Ale to tak czasem, ale to mi nie przeszkadza akurat takie czasem lagi. Na pewno tak najlepiej... I tak jest lepiej jak na Kamykowie niż cały czas 100 pingu, czy tam 150 i szarpało nam.
No.
Wtedy się grać nie dało, ale jakoś przebolaliśmy. No bo teraz zobaczyłem, czy się nagrywa, czy się stream prowadzi, ale to jest jednak nagrywanie.
<laughs> Tak jak ja.
Bo zmienili tego OBS-a i jest taka czerwona kropka, kiedyś to był stream.
No.
Tak cały czas, kurde, ja streamuję, czy ja nagrywam? Poczekaj teraz, a poczekaj, nie jedź. Może do spotkania się.
No wie.
No to jedź szerzej, o dobra, to jedź szerzej, ja tam taki coś. Dobra ludzie, ja wam dziękuję serdecznie za odcineczek. Wbijajcie na live jak są, wbijajcie na Jacka kanał, subskrybujcie mnie, lajkujcie. Chcę, żeby, nie wiem, pod tą serią było tak ze 30 łapeczek przynajmniej, pod odcinek każdy. Choć możecie się przynajmniej postarać. Ja wam dziękuję za uwagę. No i co chłopy, żegnamy się, nie? Zapraszam na kanał Jacka, kolejny odcinek z siewów, więc do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa.
No. No jak? Elo.